Dzień dobry Państwu. Kolejne, tym razem króciutkie spotkanie o sytuacji na Cyprze. Akurat, no niestety tu jest gorsza wiadomość. Polska w szybkim tempie przemieściła się z grupy zielonej do grupy czerwonej. W całe 2 tygodnie się udało, więc również nie tylko na niwie politycznej, ale na niwie zdrowotnej mamy same sukcesy. Od tego czwartku, od 28 właśnie jesteśmy w grupie czerwonej i z czym to się wiąże? Przede wszystkim tak, sytuacja, mówię o Polakach przyjeżdżających na Cypr. Sytuacja dla zaszczepionych się nie zmieniła. Jeśli Państwo macie szczepienia, przyjeżdżacie tutaj bez żadnych testów i bez żadnej samoizolacji. Dla niezaszczepionych jest ta zmiana. Wymagane są 2 testy. Jeden test, no oczywiście negatywny, musicie mieć zrobiony w terminie do 72 godzin przed wylotem. Z tym testem wsiadacie do samolotu, przylatujecie tu na miejsce. To jest test ten taki większy PCR. Po przylocie tutaj na Cypr musicie wykonać jeszcze raz taki sam test PCR i czekając na niego udać się, no to się nazywa kwarantanna, samoizolacja. No oczywiście to się tylko tak nazywa, dlatego że ten test no, przychodzi szybko. Więc często jest tak, że nawet nie dojedziecie do hotelu, a wynik już macie. Miejscem samoizolacji, no tak już wyjaśniając, to jest właśnie hotel, który sobie wynajęliście lub apartament, który sobie wynajęliście na wczasy. Jeśli test jest negatywny, wszystko jest ok, no oczywiście ta samoizolacja się automatycznie kończy, nie obowiązuje. No to jest właśnie, aha, oczywiście i jeszcze jedno, koszty, całość kosztów związanych z wykonaniem testów ponosicie Państwo, czyli ponoszą osoby tu przyjeżdżające. Co tu jeszcze można powiedzieć? No to jest taka właśnie ta zmiana na niekorzyść. A jak jest na Cyprze? Fajna pogoda, 25, 26, 27 stopni. Ludzie się opalają, jest sporo turystów. Kąpią się w morzu, morze jest cieplusie. I jeszcze co najmniej miesiąc jakiegoś takiego w miarę sensownego plażowania i w czasów pogody będzie. Także dopiero gdzieś tam w listopadzie powoli zaczniemy z shortów wyskakiwać w w dżinsy, czy tam w inne spodnie z długimi nogawkami. No nawet niektórzy zaczną jakieś sweterki nosić. A póki co pogoda wyśmienita na wczasy. Także ja na dzisiaj kończę. Zapraszam do oglądania programów i do lajkowania czy na subskrypcję. Przymierzam się do programu o zakupach, o jedzeniu, o tym, jakie są ceny w sklepach. Mówię tu o spożywczych historiach, więc taki film będę chyba następny będzie w kolejności. Dziękuję uprzejmie i do zobaczenia.